I Iwax mówi, żebym wpisał jak w konsoli Game Mode 1. Co to jest?
Nie wiem.
Może nie wpisuj lepiej.
Dobra.
To panowie,
Idziemy z nim.
No. Improwizujmy, dobra.
Dobra, na co idziemy?
Dawajcie galerię na
Ja mam... O kurwa, ja mam bombę.
Co to jest galeria?
Ten środek.
środek.
Gala.
Gala, to środek.
O.
<laughs> Nie, że galeria Rzeszów, kurwa.
<laughs> Galeria, to nie mamy tu galerii niestety.
Jest.
Ale na A idziemy niby?
No teoretycznie. Ale uwaga, bo tam was pizgają po ryjach, jak pestkę zaraz ktoś wyrwie między zęby, to będzie.
A. Dobrze, kanał.
Jeszcze jeden był.
Tam jest na długiej.
Idzie dołem od respa CT.
Aha.
Kurwa, granat. Skąd oni mieli granaty już?
Jakaś pizga.
Kasy.
No kupił.
Kasę miał na to?
Oj chuj. Są na dole, kampił się tam.
Dobrze, wiem.
Na respie CT trzech co najmniej, albo czterech nawet.
Okej.
I jeden idzie w dół, uwaga, plecy galerii.
Obejdą nas tu. A, kurwa.
O kurczę, to teraz mnie pocieszyliście.
No, to jest git.
Uwaga, idzie do was tam, idzie tam do was Sabina.
Ej, właśnie.
O!
O kurde, Tuchan od razu orgazmu dostał.
Na gali są. Wszyscy są na gali. No.
Dobra, to była rozgrzewka.
No, dobrze.
No jako jedyni fragi zrobili.
Na turniej.
Dobra, może być.
Pierwsza runda zawsze taka musi być rozpoznawcza, wiesz.
No oczywiście przecież.
No, jak w Rokecie.
Dobra, to co, AWP już bierzemy, nie?
Ty, nie stać.
Nie, tam nie stać. Nie stać.
No właśnie.
Ja mam cheaty.
Właśnie widać na poglądzie nas właśnie.
Tuchan ma pracę, jego stać.
Czyli robimy to samo co wtedy? Na Hama?
Flashbang na ryj. Nie no, kombinujcie coś, improwizujcie, nie wiem.
No nie wiem, ja
Wymyślcie coś.
To ja się rozbiorę i będę ich uwagę odwrócił ten.
Tak, pokaż im cyka, pewnie.
nie, tak na...
Jest w double dorsach. Idzie do was.
Kurde, wujek szmato.
O nie!
Ej.
Ale plecy jest. Nie zdążę.
No jak?
Ach, dostałem, kurwa, od tyłu.
Druga.
Nie, to nie będzie gra.
To
Panowie, ja bym się wycofał. <laughs>
trzeba coś może ogarnąć jakiś ten, co mamy robić, a nie tak na hura.
<laughs>
A Sabina podpowiadała pewnie im jeszcze.
No to nie wiem, wyjdź.
Może teraz na B pójdźmy.
Chodźcie za mną, ja wykreuję grę.
<laughs> A gdzie ty jesteś?
To już za mną idzie się, widzę. Na B.
No mówię, że na B idziemy, kurczę.
No i...
Uwaga! O, Sabina się wyskładała, o ja pierdolę.
Dobrze, dobrze, Naxaz.
To jest szmata.
Naxaz ginie.
Ja mam mało HP, plantuj pakę.
Pilnuj mnie.
Młody.
Nice. Nice, Duchan.
Ładnie, Tuchan.
Pilnujcie mnie.
Plantuj. Dobrze.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
O, Jaro mnie zabił, ale ja mam 20 HP.
Dotch mnie zabił.
Raz trafił i się wyskładałem. Padłem jak
Ja cię dupcę, kurwa.
Uwaga, plecy idą od...
Idą od tyłu.
O kurde.
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę, no dajcie mi spokój.
Cannabis, no spoko, dasz radę, nie?
Aha.
No już będę broić już. Nieugrane.
O, super, ja jestem najlepszy, ja pierdzielę, ja nie powinienem być najlepszy.
Ale tu będziesz tylko przynajmniej 16 rund.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Jest tylko 16 Jak chcę potem zmianę składów jakąś.
To jakoś te składy tak dobrać sprawiedliwie bardziej, nie? Że to było wyrównane troszkę.
No.
Powinniśmy właśnie...
No ale to ja myślałem, że Sabina nie weźmie tego Dotcha, nie? Wzięła już.
Bo Dodge jest taki dobry?
Dobry jest, no.
Dobra.
Ale Sabina jest chujem.
Bo podpowiada.
Ja pierdzielę. Dokładnie.
Dosłownie.
Przecież tam Dotch napisał przed chwilą.
No kurwa, niech mi pilnuje, ja jebie.
Chory, że...
Uwaga.
O nie, no ześ!
Wujek, uwaga! Dobra, wujek jest tam z AWP na galę patrzy, na galerię. I tam już na galerii jest dwóch przynajmniej. No i was w dupsko cisną, nie wiem, kto tam kampi na respie, ale...
Na gali jest dwóch, trzech.
Trafiłem.
Sabina idzie!
Proszę.
Ra!
Sabina idzie na cztery.
Plecy, plecy Radian.
Dobrze.
Dobra, kurde, ja muszę...
Dobrze, Radian, masz 2 kile.
Widzę, że muszę zacząć grać, bo nic nie gracie.
No właśnie.
<laughs>
No bo za słaby skład mamy.
No ale weź, no bez przesady, ja jebie.
Zaraz uruchomię swoje drgnięcie ADHD i...
Jeszcze kurna info gadają, je.
Drgnięcie ADHD i będzie.
Jakie info gadają, że co?
No jak ktoś zginie, to od razu wiesz, mówią, gdzie kto jest.
No nagadają, bo... Właśnie.
No żartujesz.
Tak?
A skąd wiesz?
Nie no serio.
Tak, że możesz patrzeć
A ja wam tego nie mówię?
No bo to jest uproszczony tryb.
przeciwnika. No, a na turniejówce nie możesz patrzeć na... Właśnie na uproszczonym możesz i jest wtedy problem. Dobra, Sabina święta.
O, przechuj Dotch to stwarcił. Kurwa, ja zamykam, bez kitu.
Wiedziałem, że tak będzie.
Zamknij pysk.
Nie no, żartuję, no chłopie.
Ja też. <laughs> Specjalnie tak ci powiedziałem, żebyś czuł się urażony.
Staramy się chociaż, chłopaki.
<laughs>
<laughs> Chociaż jedną rundę wygrać.
Dziaku, nie wygraliśmy żadnej.
<laughs> No to mówię, żebyśmy chociaż jedną wygrali.
A, już słyszałem, że chociaż jedną wygraliśmy.
Bo Tuchan, brawo, zabiłeś.
Ba!
Na respie CT siedzą.
Tak?
Dwóch. Dodge i Martin. Uważaj, tam są na dole.
Się boję iść tam.
Nie, już idą pod galę idą, więc możecie wbijać na...
O, ho, ho.
Właśnie nie mamy bomby.
A wujek, gdzie też widzę wymiatacz jest.
No, to jest taka cipka, że...
Kto ma bombę w ogóle?
To nie mają samych wymiataczy. <laughs>
Paka idzie...
<laughs> Tak właśnie nie wiem, gdzie idzie.
Gdzie jest paka?
Paka idzie na B, jest w górnym trupie jest.
Ja pierdolę.
A ktoś tam kampi, uważaj, ten kto idzie na trupa, ktoś tam kampi chyba z AWP.
Dobra, no ale mogłaby to...
Za skrzynkami na wprost.
Brawo.
Brawo, Radian. Tego trzeba jeszcze
Więc wyskładasz się bez skanery i wyrwiesz, więc się nie opłaca iść, dobra.
Gdzie ten... Co to?
No tak, stoi z AWP szmaciarz.
Wujek.
Na B.
No.
Wujek cipka.
Nice.
Gość tylko albo AWP, albo autoszmatę.
Dobra, jest przynajmniej jedna ta, kurwa.
Ale wiecie, że on gra z WH?
Kto?
Ty to gra?
Co?
Wujek z WH gra.
Czemu?
Jak z WH gra?
No wallhacka włączał.
No to niech spierdala z tego TS-a.
A skąd wiesz?
Nie, serio. No przecież kurde, jak ze mną 1 na 1 takie głowy cisnął i wiedział, gdzie jestem, jak nawet nie
No to
No to czego wyjebać stąd, kurwa, i niech idzie.
wiedząc.
No i kurwa
No ale
Się zapisuje.
wypierdalam.
jesteś pewien czy nie?
Jeszcze się podpisał ekipa
Kurczę.
Ej, ale jesteś pewien czy nie, kanabis?
VRL.
Nie, do końca nie wiem.
Ale mam jakiś laksy.
No nie wiem, ja przynajmniej jestem pewny, może kurde udaje, no nie wiem, ale moim zdaniem strzela, jakby na WH był. I tyle.
Ja mam kurde z dupy ping,
O kurczę, uwaga, uwaga,
O kurwasz.
jakim cudem.
też.
Mnie laguje, Jezu.
Ja właśnie nie reaguję, mam 80. Jak przeszedłem na 101 to
No kurde mam 100 pingu, no bez kitu i 99 teleportuję, raz jestem po
Ładnie, kanabis.
Tutaj uwaga!
170.
Plecy od respa.
Mnie teleportuje cały czas. Ja pierdolę, ale lagi.
Wujek!
Kurwa.
Ja nie
Ja jebie. No chuj, i nie mogę strzelać. Znaczy 500 pingu, no 500 kulek, ja pierdolę.
No widzę, masz ping, no.
No i kurde ja jestem pod bramą i zaraz jestem kurde 50 metrów za nią.
Ty masz tylko takie...
No właśnie, coś mi się z netem fajfuczy.
No już Wujek się zaszalał, kurczę.
A mam AWP fajne.
To moja.
Co mamy teraz zrobić, jeśli kurczę straciliśmy?
Dobra, kurwa, to jest tylko gra. Raz się przegrywa, raz się wygrywa, no.
No dobra, kurna, z WH grać, ej.
Raz się przegrywa, raz się przegrywa, nie?
Ale w naszym przypadku to cały czas. Uwaga.
Tu, plecy, Naxaz, od respa, plecy.
O kurwa.
Nie tu, tam.
Kurwa.
Padł. Nie!
Dobrze mu to.
No już w dupie jesteśmy.
Przynajmniej ping mi teraz wrócił. No i teraz wrócił jak Sabiny, jak Sabina mnie zabija pewnie.
No i oczywiście wujek.
Tak to.
Aj.
Dobra panowie, trzeba się...
Let's go to B-side. Let's go B-side.
A idziemy na A, no dobre jest. Dobre myślenie nasze. Tak, pilnuję, bo...
Idźcie na B, a ja tu będę udawał, że coś robię na respie.
O, uwaga!
O,
Okej.
O.
nie, proszę. Uwaga, bo smoke.
Źle się odkuło.
Idzie na Hama.
Uwaga, idzie dolny trup jeden.
Nice.
Dutch.
Tak, dobrze. Brawo, na
Wezmę broń. To ja.
Dobrze, Tuchan, brawo.
Bierz, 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 bierz. Spokojnie.
Plecy!
Uwaga.
Minus 30. Nice.
A.
No i dwóch jest na B.
A?
Powiadasz?
To na A.
Ostatni dwóch na B.
A.
To idziemy na A, chodź, chodź, chodź.
No. Mówię serio, jest dwóch na B. Jeśli nie zginiecie, będzie spoko.
Jest.
Ja się boję o tego wujka i jego WH.
Idźcie na A, dobra, ja tu...
Chodź Patryk, chodź, chodź. Dawaj szybko Patryk, dawaj plantuj.
Nie idź tam, nie idź tam, Naxaz, cofnij, proszę cię.
Chcecie na...
Wiem, wiem, wiem.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Od bramę ci będzie podchodzić. Wchodzi.
Kurwa! No jest, kurde, zamykam dalej. A nie, już nie, Tuchan zamyka.
Od gali będzie wam szedł. Wujek.
Czyli od kiedy? Skąd?
Od środka.
Ze środka.
Cicho.
Dobra.
To tylko tu pilnuję. Nice, brawo. I jeden jest przy B. Podchodzi do CT. Jaro. Jest na CT.
Ugramy?
O, schował się ze skrzynką po prawej.
Kurwa, Tuchan to ugra. Tuchan jest mistrz.
Uciekajcie, uciekajcie z BS-a. Na długą.
Coś mi przerywa was, ja pierdolę.
A.
A, uwaga, problem
Pi. Jako jedyny nie jest.
z połączeniem.
Ja.
Jeszcze jest Jaro się zabił.
No, bo się podłożyłem, kurwa.
Dobra, no to znowu lecimy to samo? Tak.
No nie wiem, kurwa, no chuj.
Tak, to weź otwórz tą bombę, bo jak się laguje, to będzie problem.
Ej, kurde, znowu 500 kulek, ale...
Rzuć tą bombę, podaj mi.
Oj, przez pół mapy nagle przebiegłem. I nagle na środku. I pod ścianą, i na środku, i pod ścianą.
Wiem, żebyś podał.
Ja pierdzielę, serio, bez kitu. O Jezu, jak mnie teleportuje, Jezu.
Gdzie? Idziemy gdzieś czy stoimy?
Nie wiem.
Ja czekam na rozkazy.
No i chuj, stoję w miejscu.
No nie!
Gdzie jest?
Kurde, jakie...
Na CT też idzie.
A!
Gdzie?
O, plecy, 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 plecy od respa naszego.
Plecy macie! Dwóch. Jeden kampi na ten.
No to ja chuja mogę zrobić, jak ja mam takie lagi, kurde, 500 pingu mi się wyjebie nagle. Nie no. Miałem nie przeklinać i jak tu nie przeklinać.
No kurwa mać. Od respa idą.
Ta, teraz mam 20.
No już to jest od chuja przecież.
O. Nie rozumiem. Jaro 7.
O, Sabina Bicza.
Dobra tam. Nic się nie dzieje, nie? Idziemy na B, chodźcie na B, ja mam bomba.
Idźcie na B, a ja idę na B trupami, od dolnego trupa idę na B.
O, idę na B razem z Radianem. Radian u nas jesteś najlepszy, widzę.
Uwaga, idzie dolnym trupem na B.
Dobra, nie?
Dobra.
Dobra.
Co to jest dolny trup?
No tutaj od dołu, od galerii tam.
Tam jak jest środek, to na dole od lewej.
Dwóch jest. Trzech. Trzech w trupie. Jeszcze jeden, dwóch po prawej.
Uwaga, Dotch idzie do Awką, celuje w...
O.
Rzuca, uwaga,
Nice. Jeszcze jeden. Jeszcze dwóch tam jest.
tutaj śmieć jakiś. Uwaga.
A, Dotch tam jest, kurwa, no.
Lecę.
O!
Ciągnąć, suki.
Masakra.
O hej, jak było?
Ciągnijcie.
Nie, trzeba składy zmienić.
Mi co chwila 500 pingu na ryj wyskakiwało.
No, widziałem. Lagi takie miałeś.
No bez kitu skakałem od jednej do drugiej Nie,
A to koniec już jest?
Do 8, bo to uproszczone.
Koniec, koniec.
A.
Ja bym składy zmienił i to porządnie.
No do-
Ja też.